Zainteresowanie Arktyką rośnie ze względu na surowce, nowe szlaki handlowe, ale także zmiany klimatyczne i kwestie związane z bezpieczeństwem. O roli Arktyki rozmawiamy z autorem raportu Polarny Kwartet NATO, USA, Kanada, Dania i Norwegia w Arktyce Piotrem Szymańskim.
Przede wszystkim Arktyka jest coraz ważniejsza, dlatego że topi się lód. I chodzi tutaj zarówno o pokrywę lodową Grenlandii i lód na Oceanie Arktycznym, więc region staje się coraz bardziej dostępny, zarówno jeżeli chodzi o ekonomiczne wykorzystanie, i myślę tutaj o handlu, o ewentualnych transarktycznych drogach handlowych, ale także o łowiskach. Część analityków i ekspertów od Arktyki uważa, że rzeczywiście będziemy mieli do czynienia z rosnącym zainteresowaniem ekonomicznym Arktyką i pociągnie to za sobą zainteresowanie sił zbrojnych, żeby zabezpieczać te interesy gospodarcze. Arktyka, można powiedzieć, w ostatnich latach stała się jednym z teatrów tej globalnej rywalizacji, w której uczestniczą Stany Zjednoczone, Rosja, Chiny, chciałaby uczestniczyć także Unia Europejska. Tak jak mówię, region coraz ważniejszy, ale równocześnie jest tendencja do tego, żeby przeszacowywać jego znaczenie, dlatego że kiedy już ktoś zajmuje się tymi sprawami arktycznymi, zaczyna coraz bardziej być wciągany w to, jaki to jest fascynujący obszar i często przeszacowywać poszczególne elementy tej układanki. Tutaj musimy pamiętać, że z perspektywy globalnego bezpieczeństwa ważniejsze jest to, co się dzieje obecnie w Ukrainie, na wschodniej flance NATO, w Azji Południowo-Wschodniej, tak, a Arktyka jest tym obszarem uzupełniającym.
Arktyka już od dłuższego czasu budzi zainteresowanie ze względu na swoje zasoby surowców naturalnych.
Mieliśmy do czynienia na fali wysokich cen surowców, ropy naftowej czy gazu około 15 lat temu też do czynienia z swoistą gorączką kopalnianą. Wtedy były ogromne nadzieje i projekty właśnie związane z rozwojem tamtejszego górnictwa. Można powiedzieć, że obecnie na Grenlandii działają tylko dwie kopalnie, tak? I wydobycie surowców jest dużo droższe na północy. Według danych kanadyjskich te projekty arktyczne kosztują około 30% więcej, więc jeżeli ceny danych surowców nie są na odpowiednim poziomie, to wydobycie jest po prostu nieopłacalne. Więc jeżeli spojrzymy na przykład na Danię czy Kanadę, Kanada w 2016 roku ogłasza moratorium na wydobycie surowców ropy i gazu w projektach offshore w Arktyce. Dania i Grenlandia Już jest zapowiedź, że do 2050 roku wycofają się zupełnie z wydobycia węglowodorów. I tak naprawdę tutaj po tej zachodniej części Arktyki zostają nam Stany Zjednoczone i Norwegia i Stany Zjednoczone. No wiadomo, Alaska jest bardzo ważnym stanem, jeżeli chodzi o produkcję ropy naftowej, czwartym co do wielkości. Natomiast najciekawsze dyskusje toczą się w Norwegii, gdzie z jednej strony mamy silne lobby i zaplecze parlamentarne wnioskujące o ograniczenie wydobycia węglowodorów, produkcji ropy i gazu, w szczególności na obszarach nas interesujących, czyli w Arktyce, a z drugiej strony gorączka teraz surowcowa, która była spowodowana wojną na Ukrainie i wzrostami cen surowców, daje do myślenia, tak, czy rzeczywiście te deklaracje o tym, żeby wycofywać się z ropy i gazu, nie zostały poczynione przedwcześnie, czy ograniczona dostępność tych surowców właśnie nie spowoduje ponownego zainteresowania ich eksploatacją, również na terenie Morza Barentsa. To jest bardzo ciekawa kwestia na przyszłość dla norweskiej debaty wewnętrznej i tego, jak Unia Europejska będzie sobie układała relacje z Norwegią właśnie w zakresie tej współpracy surowcowej, ale tutaj też miejmy proporcje, bo obecnie na norweskim szelfie funkcjonują 93 projekty typu offshore. No, z tego Morze Barentsa na Morze Barentsa, czyli tę arktyczną część, przypadają dwa. W przyszłym roku ma być otwarty trzeci, więc o ile region ten rzeczywiście szacuje się, że Morze Barentsa kryje te 2/3 rezerw norweskich, które mogłyby być w przyszłości wykorzystane, jeżeli chodzi o węglowodory, to obecnie ta eksploatacja jest tam najmniejsza, porównując do innych akwenów, na których trwa wydobycie.
Na sytuację w Arktyce znacząco wpływają zmiany klimatyczne.
Infrastruktura, którą państwa arktyczne posiadają na północy, w większości zbudowana jest na wiecznej zmarzlinie, która po prostu rozmarza, tak? Staje się coraz mniej stabilna. Same zmiany klimatyczne będą odgrywały największą rolę, jeżeli chodzi o przyszłość regionu. I regionu, który ma równocześnie ogromne przełożenie na cały świat, dlatego że jeżeli chodzi o samo kurczenie się pokrywy lodowej, tak, na Oceanie Arktycznym, która w ostatnich dekadach, w tych miesiącach letnich zmniejszyła się o 40%, tak, no to są ogromne, ogromne liczby, jeżeli chodzi o skalę topnienia lądolodu na Grenlandii, tak, to w ostatnich 30 latach samo topnienie grenlandzkiego lądolodu, jego wpływ na podnoszenie się poziomu oceanów szacowane jest na do 25%. Będziemy mieli do czynienia z jednej strony, tak, z zagrożeniami lokalnymi. Wspominaliśmy o infrastrukturze, z O zmianach prądów morskich można też tutaj wspomnieć, o potencjalnych pandemiach związanych z rozmarzaniem tych terenów, dryfującą krą, tak, z jednej strony mówimy tak o możliwościach w handlu, które się będą otwierać, z drugiej będą to zagrożenia, tak, ta dryfująca kra i dla infrastruktury typu offshore, czy dla kontenerowców. Więc z jednej strony te zagrożenia zlokalizowane lokalnie. Nie zapominajmy o też społecznościach lokalnych zamieszkujących Arktykę. Arktyka to około 4 miliony mieszkańców, z tego blisko 10% to ta ludność autochtoniczna. No i te zmiany klimatyczne będą wpływać na ich tradycyjny styl życia, tak, związany z tą gospodarką myśliwską czy rybołówstwem. A właśnie mamy równocześnie do czynienia z przełożeniem sytuacji klimatycznej w Arktyce na globalną gospodarkę i na przyszłość klimatu.
Arktyka budzi również zainteresowanie ze względu na potencjalne nowe szlaki handlowe, choć do tych wizji należy podchodzić z ostrożnością.
Wiadomo, że Rosja ma interes w promowaniu północnej drogi morskiej i że kraje arktyczne, tutaj w szczególności autonomiczna część Danii, czyli Królestwa Danii, czyli Grenlandia, one potencjalnie mogłyby skorzystać na rozwoju arktycznej żeglugi. Są państwa, które się jej trochę obawiają, na przykład Kanada, która jest wrażliwa na punkcie swojej suwerenności w Arktyce i uznaje przejście północno-zachodnie za swoje historyczne wody wewnętrzne, nie zgadza się z interpretacją w zasadzie reszty świata, że to jest cieśnina międzynarodowa, co pokazuje, że też podejście państw położonych nad Oceanem Arktycznym do samego regionu nie jest jednorodne. Natomiast to, co możemy powiedzieć, to na pewno to, że w ostatniej dekadzie obserwowaliśmy wzrost znaczenia żeglugi arktycznej z wykorzystaniem północnej drogi morskiej, czyli mówimy o tym szlaku wzdłuż północnych wybrzeży Rosji, ale trzeba mieć tutaj proporcję zachowaną, tak, i mieć świadomość tego, że to jest tylko szlak pomocniczy w stosunku do najważniejszych dróg morskich w Azji Południowo-Wschodniej, czy kanału Sueskiego, kanału Panamskiego. I tu przesądza o tym szereg czynników. Mówiliśmy sobie już o różnych zagrożeniach związanych z żeglugą arktyczną, a do tego dochodzą też kwestie takie jak konwojowanie, jak cena ubezpieczeń, jak w miesiącach poza latem oczekiwanie na eskortę lodołamaczy. To są też kwestie braków infrastrukturalnych, trudności w nawigacji, Brak możliwości, co jest bardzo istotne, obsługiwania rynków po drodze, tak, kontenerowiec, który wypływa z Chin i płynie przez olbrzymie kraje Azji Południowej, może jeszcze po drodze dostarczyć wiele towarów, podczas gdy coś, co będziemy wysyłać z, powiedzmy, Chin czy Japonii przez Arktykę i ma dotrzeć do Rotterdamu, nie będzie miał zbyt dużego rynku zbytu w portach północnej Rosji. I to są te czynniki, które sprawiają, że ta opłacalność jest dyskusyjna, tak? Bo z jednej strony mamy skrócony czas, rzeczywiście ta podróż wschodnie Chiny, Rotterdam to jest często pokazywane, o ile kilometrów, ile dni można zaoszczędzić w czasie takiego frachtu, no ale są też trudności związane czy z nawigowaniem, czy z wyszkoleniem załóg, czy z jakimiś operacjami search and rescue, tak, gdyby coś się wydarzyło w czasie takiej podróży. Więc jest to kwestia przyszłości, jeżeli chodzi o tą arktyczną żeglugę i rzeczywiście będą kraje zainteresowane rozwojem tych szlaków morskich, w szczególności Rosja i Chiny, tak jak właśnie mogliśmy to sobie już przeanalizować, że rzeczywiście w razie jakiegoś szerszego konfliktu szlaki położone na południu w większości byłyby zdominowane przez obecność Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, a tutaj ta północna droga morska może działać w takiej logice pewnej deski ratunku i zaopatrzenia dla Chin w razie jakiegoś konfliktu w Azji.
Arktyka od lat przykuwa również uwagę ze względów bezpieczeństwa międzynarodowego.
Było to związane z jednej strony z taką wzmożoną aktywnością Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, ćwiczeniami na dalekiej północy, z zmianą struktury dowodzenia, tak? Rosjanie w 2014 roku tworzą to dowództwo Północ Arktyczne, które później zostaje zmienione w ten północny okręg wojskowy. Są przywracane dawne poradzieckie lotniska na dalekiej północy właśnie do użytku przez siły powietrzne Federacji Rosyjskiej. Nawet wojska lądowe reaktywowana została na granicy z Finlandią brygada w Alakurtti. Więc z Rosji płynęły sygnały, tak, będziemy tutaj silniej obecni w regionie Morza Barentsa, na dalekiej północy. Rosja tam demonstruje swoją obecność również, jeżeli chodzi o ten morski komponent triady nuklearnej, czyli no to już klasyka, te okręty podwodne floty północnej przenoszące międzykontynentalne Pociski balistyczne wyposażone w głowice nuklearne, to jest ten element odstraszania rosyjskiego, który w mojej ocenie będzie odgrywał coraz większą rolę, no bo te wojska lądowe i siły rosyjskie są zaangażowane w Ukrainie, tam te też jednostki, które są rozlokowane na co dzień wzdłuż granicy z Finlandią czy Norwegią, się wykrwawiają i to właśnie ten komponent nuklearny będzie najbardziej widoczny, tak? Bo za jego pomocą, za pomocą różnych ćwiczeń Rosjanie będą pokazywać tam Stanom Zjednoczonym i NATO, że okej, jeżeli dojdzie do eskalacji, to musicie się liczyć z tym, że my jesteśmy w stanie użyć naszego arsenału nuklearnego. Dlaczego o tym wszystkim mówimy? Właśnie, żeby pokazać, że mieliśmy zagrożenia zlokalizowane lokalnie, czyli na przykład zagrożenie agresją taką konwencjonalną wojsk lądowych rosyjską na północną część Norwegii, które teraz w obecnej sytuacji związanej z Ukrainą należy ocenić jako niskie. I mamy do czynienia z znaczeniem tego regionu, dalekiej północy Morza Barentsa globalnie, tak? Jako tej rozgrywki już związanej tym, co jest takie bardziej filmowe, tak? Śledzenie się okrętów podwodnych, tak? I odstraszanie nuklearne, ale nie możemy też zapominać o tym, że wiele rzeczy dzieje się też podprogowo. Ja myślę o tym progu wojny, tak? Że tutaj często analizowane są możliwości różnych działań hybrydowych, niemilitarnych, zresztą z którymi mieliśmy do czynienia. Arktyka jest dla Rosji też poligonem doświadczalnym, jeżeli chodzi o różnego rodzaju nowe pociski hipersoniczne czy manewrujące. Rosjanie testują tam technologię walki elektronicznej, zagłuszania. Mieliśmy problemy na przykład z dostępnością sygnału GPS w północnej Finlandii czy w Norwegii w czasie ćwiczeń wojskowych. 2015 rok to jak pamiętamy też kryzys migracyjny na dalekiej północy, gdzie nagle na granicy z Norwegią i Finlandią pojawiły się setki osób, migrantów próbujących dostać się do Skandynawii czy na zachód Europy, co w oczywisty sposób było wspierane przez służby bezpieczeństwa rosyjskie, miało wywołać kryzys graniczny, tak, który znamy też teraz z granicy polsko-białoruskiej czy litewsko- czy łotewsko-białoruskiej, więc są takie elementy, na które warto zwracać uwagę w regionie, analizując tego typu zagrożenia. Infrastruktura energetyczna, jeżeli chodzi o wydobycie ropy i gazu, tutaj Norwegowie zwiększyli swoje wydatki na działalność kontrwywiadowczą i na zabezpieczenie swoich obszarów morskich, żeby nie doszło do jakiegoś typu dywersji, która mogłaby wpłynąć negatywnie na wydobycie surowców, które w obecnej sytuacji, kiedy rzeczywiście ta współpraca energetyczna między Unią Europejską a Rosją jest zamrożona, Norwegia jest jednym z kluczowych graczy, jeżeli chodzi o dostawy energii do Unii Europejskiej.
NATO było do tej pory obecne przede wszystkim w Norwegii, w formie ćwiczeń, które jednak nie rozgrywały się na norweskiej dalekiej północy. Sojusz w Arktyce był praktycznie nieobecny.
NATO nie ma jakichś kontyngentów wojskowych na stałe w Grenlandii czy w innych miejscach Arktyki. Wynika to z jednej strony z samego stosunku państw arktycznych do tego zagadnienia, dlatego że z jednej strony mieliśmy tradycyjnie Norwegię i Islandię, które postulowały wzmocnienie natowskiego odstraszania w regionie i większe zaangażowanie NATO na północy. No a z drugiej strony mieliśmy kraje takie jak Dania, Kanada, też Stany Zjednoczone, tą grupę takich bardziej malkontentów arktycznych, która mówiła, no po co nam te państwa z południa, tutaj mamy swoje ekskluzywne forum, zarządzamy Arktyką, nie udostępniajmy jej szerszej społeczności międzynarodowej, nawet jeżeli chodzi o te sprawy bezpieczeństwa. To jest też związane z tym, że Kanada patrzy inaczej na obronę tej Arktyki północnoamerykańskiej, gdzie jest to dowództwo obrony północnoamerykańskiej przestrzeni powietrznej i kosmicznej, to wspólne dowództwo z Amerykanami NORAD, które odpowiada za ten sektor Arktyki i oni tutaj stawiają na współpracę z Amerykanami, wzmacniając bezpieczeństwo tego obszaru, a równocześnie przez lata Kanada postulowała odprężenie i łagodzenie napięć w tej europejskiej części Arktyki, budowanie środków zaufania z Rosją, no, a na przykład Dania jako kraj mały i z niezbyt dużym budżetem obronnym też obawia się arktycznego wyścigu zbrojeń, większego zaangażowania militarnego w regionie, które by sprawiło, że sama Dania musiałaby wysyłać dodatkowych żołnierzy, dodatkowe platformy, czy to okręty, czy samoloty. I takiemu wyścigowi zbrojeń po prostu Duńczycy by nie mogli sprostać.
Impulsem do zmian była jednak rosyjska inwazja na Ukrainę.
Chociaż koncepcja strategiczna sojuszu nie mówi nic o Arktyce, chociaż komunikaty końcowe ze szczytów natowskich Arktyki nie wspominają, właśnie ze względu na te różne podejście najbardziej zainteresowanych państw do regionu, to panuje przekonanie, że NATO powinno w większym stopniu zainteresować się regionem, czy to na łonie Komitetu Wojskowego NATO, czy to poprzez przynaglanie państw członkowskich do tego, żeby odmrażały swoje zdolności arktyczne, tak, które były zaniedbane w ostatnim trzydziestoleciu, żeby odbudowywały swoje zdolności wojskowe do tego, co nazywamy zdolnościami do działań w warunkach zimowych, tak w tym żargonie wojskowym, więc Tutaj jeżeli chodzi o samo NATO i przyszłość jego zaangażowania, to na pewno nie można spodziewać się czegoś na miarę państw bałtyckich i tej wysuniętej obecności grup bojowych, że tutaj nagle NATO rozmieści swoje wojska na Grenlandii. To raczej będzie dotyczyło takich zdolności pomocniczych, tak? Czy to bezzałogowych, czy rozpoznawczych, zdolności do monitorowania tych obszarów. No i takim ważnym wycinkiem tej rzeczywistości będzie na pewno zwalczanie okrętów podwodnych, no bo to jest coś, co w Arktyce ma miejsce już, można powiedzieć, od zawsze, tak? I tutaj poszczególne państwa zwiększają swoje zdolności właśnie w tym zakresie i patrolowania, i zwalczania okrętów podwodnych, choćby poprzez te zakupy przez Brytyjczyków, Norwegów, samolotów patrolowych morskich P-8.
Obecna reakcja sojuszników jest zupełnie inna niż ta w 2014 roku.
Dlatego, że wtedy bardzo szybko w zasadzie do spraw współpracy arktycznej z Rosją powrócono w myśl business as usual i panowało bardzo silne przekonanie, że Arktyka jest obszarem wyjątkowym na mapie rywalizacji międzynarodowej, w tym sensie, że różne rzeczy mogą się dziać między nami w Europie albo na Bliskim Wschodzie, ale pokazujemy zawsze tą dobrą twarz w Arktyce i że to jest obszar wyłączony z tej globalnej rywalizacji, że tutaj w imię wyższych celów walki z globalnym ociepleniem czy wspierania zrównoważonego rozwoju wspólnot autochtonicznych będziemy współpracować. Otóż anegdotycznym przykładem jest ten z Kanady, gdzie w odpowiedzi na aneksję Krymu w 2014 roku Kanada rozważała, czy nie zrobić swego rodzaju demonstracji. To z dzisiejszej perspektywy no brzmi to jako raczej miękki pokaz siły, a mianowicie zastanawiali się, czy zbojkotować jedną konferencję odbywającą się w ramach pod egidą Rady Arktycznej w Moskwie i nie wysłać tam delegacji. Debata publiczna i rząd zadecydowały wówczas, że byłby to ruch zbyt daleko idący i radykalny, mogący doprowadzić do zaostrzenia relacji z Rosją i pogorszenia tej arktycznej współpracy. Więc to, co jest ciekawe i na pewno warte odnotowania, to to, że wyciągnięto wnioski z tamtej sytuacji. To, co teraz państwa arktyczne chcą pokazać Rosji, ale też poniekąd w perspektywie Chinom, to to, że nie ma już powrotu do tego. W sensie takim, że Jeżeli rywalizujemy na Bliskim Wschodzie, jeżeli rywalizujemy w Europie, jeżeli rywalizujemy na Dalekim Wschodzie, tak, to będzie to miało przełożenie na sytuację w Arktyce. Nie będzie można już się zasłaniać tym imperatywem pokojowej współpracy. No i tak, na początku marca 2022 roku państwa Rady Arktycznej, wszystkie poza Rosją, zawiesiły swój udział w jej pracach. To dla Rosji było w szczególności bolesne, dlatego że ona pełniła wtedy to rotacyjne przewodnictwo w tym forum. Rada została tak naprawdę do chwili obecnej zamrożona. Teraz już mamy norweskie przewodnictwo, więc tutaj w obszarach nieangażujących Rosję ta współpraca znowu ma miejsce. No bo możemy sobie jeszcze wspomnieć o tym, że Rada Arktyczna to jest forum międzyrządowe. Bardzo ciekawe, dlatego że ono nie tworzy prawa, ale służy jego wypracowywaniu. To często różne rozwiązania wypracowywane w ramach Rady Arktycznej są później przyjmowane przez ONZ. Ostatnio mieliśmy do czynienia z tą regulacją dotyczącą połowów na Oceanie Arktycznym, czy też kod morski dla Arktyki został przyjęty, wypracowany właśnie w Radzie Arktycznej, a przyjęty później przez Organizację Narodów Zjednoczonych. I jest to ciało, które podejmuje decyzje jednomyślnie. Więc w momencie, kiedy mamy tam Rosję, możemy się spodziewać regularnych kłopotów, tak, z funkcjonowaniem tego gremium. No i Rada Arktyczna zajmuje się bardzo szerokim spektrum zagadnień. To są kwestie ekonomiczne i związane z bezpieczeństwem żeglugi, i z wspólnotami lokalnymi, ochrona klimatu, monitorowanie zmian klimatycznych. Więc Rada Arktyczna zajmuje się tak naprawdę wszystkim, co tyczy Arktyki, oprócz spraw wojskowych. To zostało odłożone na bok, bo już lata temu, w 1996 roku, kiedy powstawała Rada Arktyczna, wszyscy wiedzieli, że to może niepotrzebnie zaogniać współpracę. I w sumie tak się stało, te kwestie wojskowe i tak w końcu wypłynęły na wierzch. I to przy okazji właśnie już parę lat później tej pełnoskalowej agresji Rosji. I od tego momentu Rosja jest izolowana. Tak? Jest izolowana w Arktyce. Natomiast wielu analityków i wiele opracowań wskazuje na to, że taki stan jest nie do utrzymania w dłuższej perspektywie. A to jest związane z tym, że na Rosję przypada połowa obszarów arktycznych. Więc współpraca w dziedzinach takich jak ratownictwo morskie, monitorowanie zmian klimatu, kontrola połowów, no te rzeczy po prostu nie mogą działać dobrze i ich efektywność jest ograniczona w momencie, kiedy dotyczą tylko połowy Arktyki. Dlatego to, co ja prognozuję i o czym można przeczytać w raporcie, to to, że będziemy mieli do czynienia z takim podwójnym podejściem do zagadnienia Rosji i współpracy z nią na dalekiej północy. No, rzutować będzie na to przede wszystkim dalszy rozwój sytuacji na Ukrainie, ale chciałem zwrócić uwagę na to, że państwa arktyczne mogą w przyszłości odblokowywać pewne formy współpracy z Rosją, na przykład w działaniach ratunkowych, tak, czy reagowaniu na jakieś sytuacje kryzysowe na dalekiej północy, nie oznacza, że równolegle nie będą wzmacniać zdolności obronnych, tak, i swojej obecności militarnej w Arktyce, która jest ukierunkowana stricte na powstrzymywanie Rosji, więc tutaj najprawdopodobniej będziemy obserwować właśnie ten dualizm podejścia.
To wszystko na dziś. Zachęcamy do subskrybowania kanału OSW. Kolejne filmy już wkrótce.